Siemano, witam was bardzo serdecznie w nowej serii pod tytułem Minecraft Przygoda, w której będziemy sobie eksplorować świat i zdobywać różne przedmioty. Więc zapraszam cię do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, ponieważ świat jest kozacki. Nagrywam to już po zakończeniu nagrywania, ale powiem wam, to co się wydarzyło na początku jest tak XD sytuacją po prostu. Nie no, zostaw łapeczkę i zapraszam do oglądania. Ja sobie robicie. Pff. Wy chyba chorzy jesteście z tym generatorem świata. Pff. Testowałem. Ej, really. Testowałem to. I był piękny teren. Piękny teren zabójczy z roślinnością i z wszystkim dookoła normalnie, z cave'ami wysokości, nie wiem, Parku Jurajskiego. A to co? Gigant wyspa. Nie no. Se jaja robicie. Wyspa po środku zadupia wiel... Na, czekaj, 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 czekaj. Wyspa po wysokości zadupia na 255 kratek. Wy chorzy jesteście. Elo, tworzę nowy świat. No wywalone. Nie. Usuń. Stwórz nowy świat. Przygoda. Poziom trudności normalny, przetrwanie, paczki danych, ok. Tryb świata. Teraz musi się udać. Jak teraz mi wybombi jakąś wyspę, to nie no, XD. No i ładuj się, proszę. Pięknie, fajne tereny, proszę. No i o tym mówiłem. I o tym mówiłem. O takich tereny mi chodziło. O, nice. No i pięknie. O takie tereny mi chodziło. I to jest generator świata. Patrzcie na te góry, a nie jakaś gówniana wyspa, która się zrespiła nawet nie. Ach, nie będę tego komentował, dobra. Więc tak, uznajmy, że tamtego fragmentu filmu nie było. Więc tak, musimy sobie skombinować miejsce do życia. Zbierzemy sobie drewienko. O, będę kichał. Ja to wiem. O nie. Ja to wiem. Wait. Albo nie będę kichał. Albo. Chyba nie. Przewidziałem się. Krowko, przydasz mi się, bo ja potrzebuję jedzonka trochę. No. O, tutaj kolejna krówka. Krówka, chodź. Jak jastrząb to był! Jak wybombił jastrząb. A ja mówię, że tutaj nie ma żadnych modyfikacji takich na zwierzęta. Tu są tylko efekty wizualne. Coś mi się nie wydaje, a to jastrząba słyszałem. Łóżeczko będzie. Nice, nice. Pa, tam jeszcze jakieś wrony, czy co to było?
Tu jakieś kuny, kunoty, jelenie były jakieś. Co to? A, co? Co? Czekaj, czy to mi zapisało koordy z poprzedniego świata, bo ja pisałem taką samą nazwę? Nie. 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 <laughs> Nie. Czemu bagna i oceany? Ej, no bez kitu. Wcześniej to testowałem i było pięknie, ładne tereny górzyste, a tu mi jakieś bagno i oceany wybombiło normalnie. Ty! Baza na górze? Co? Ej, to jest good plan. No muszę tam wejść, muszę zobaczyć tam, jak to tam wygląda, bo tu jest taki podejrzany wodospad w dół. Ale scam. Wait, teraz tak, żebym ja nie spadł, żebym ja... Czy tutaj jest... Nie, to jest góra taka... Nie. What the fuck? Co? Chyba generator Mark zapomniał chunka wygenerować. Ej, nie no i to jest to z góra. Ej, ja tu zostaję. Jak ja to szkłem wypełnię i tu będzie po prostu git miejscowa. Ej, nie, to jest piękna góra. O Jezu, jak ja mam pomysł w głowie. Badaj to. Tutaj zrobimy takie gigant filary, które będą tutaj się tak rozrastać. Tutaj też zrobię filary, a tutaj po środku to wymontuję i zrobię piękne wejście takie. Ja, to jest piękna góra. Co? Nie, z drugiej strony jeszcze lepiej. Patrzcie, zrobię tutaj taki most, taki wiecie, taki jakby podest i w środku zrobię taką bazę ze schodami na górę. Nie, no i to mi łeb rozwala. Naprawdę, ten generator ten świata mi łeb rozwala, naprawdę. Ej, no bez dwóch zdań. Mój wybuch normalnie emocji i w ogóle pomysłów. Przecież to jest nieziemskie. Stąd, jak sobie zrobię tutaj podest, przecież tu można zrobić takie piękne schody tutaj, nie wiem, tu jakiś port czy coś takiego. Jezusie Maria. A, umarłbym i gówno i straciłbym całe miejsce. Patrzcie, jak tutaj jest normalnie zatoczka, strumyczek, normalnie do łowienia tych rybek. Ej, to jest koks miejscowa, naprawdę. To jest nieprawdopodobne.
A co jest najlepsze? Patrzcie na to. Tutaj można też zrobić coś takiego, patrzcie, tutaj można coś takiego zrobić, nie wiem, zrobić taką kopułę czy coś takiego, tutaj, nie wiem, piznąć, nie wiem, latarnię morską, <laughs> czy coś, nie wiem, żeby było jak coś tutaj zabudowane. Tutaj można walnąć jakiegoś fajnego pixel arta. Ej, naprawdę, miliard fajnych pomysłów na tą serię jest do zrealizowania. Generator map nam zapewnił taką fajną rozrywkę, że to po prostu się w głowie nie mieści. Zawirowanie emocji i po prostu pomysłów, naprawdę. Wow. Ja cię, nie no. Ej, sprawdziłbym, czy tutaj jest głęboko. <clears throat> Sprawdziłbym, czy tu jest głęboko, bo jeśli tu jest głęboko, to kolejny pomysł zrobienia podwodnej bazy, która wbija do naszego domku. Tutaj, o patrzcie, tutaj jest tak podwodna baza, pyk, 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 nie no. Nie, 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 nie. Kurna, Krzychu, gdzie to było? <laughs> Nie. Krzychu, gdzie to było? Mapa, waypoint, last dead, podświetl. Nie, biegnę tam. Nie ma bata, biegnę tam. Nie, ja to biegnę. Nie, no kurde. Ej, naprawdę, to nie było zamierzone. Ej, naprawdę, ej, przysięgam. Po co miałbym Ej, teoretycznie blisko mamy od tego spawna, bo tam 150 metrów. To jest ta góra? Nie. Tak, to jest, nie, to jest inna góra. Albo to jest ta góra, ale od tyłu. Nie, to jest jeszcze inna góra. Ale Jezu, żeby tak zwalić sytuację. Jezu. Ach. Ale surfa po wodzie zrobiłem. Last Death. Tak, to jest ta góra. Jezu. Ej, ale szczęście jest takie, że takie fajne lokacje mamy blisko tego. Blisko spawna, więc nawet jak nie muszę mieć łóżka, ale i tak by się przydało, to i koks. Ej, tak naprawdę cel na ten odcinek został zakończony. Ja mam łóżeczko, więc sobie zrobię łóżeczko i wszystko będzie załatwione. Więc ja sobie was tutaj pożegnam. Nie, nie będę skakał, już skoczyłem raz, ale uwierzcie mi, że jak są tu takie wielkie, o takie ogóry, albo takie, o taki czubeczek, patrzcie na ten czubek. Z takiego czubka zrobić takie wiadro.
I nie wiem, tutaj, albo tam, nie wiem, tam, tam, tam. Albo stąd tutaj, stąd tutaj zrobić takie wiadro, tak pięknie. Więc ja wam dziękuję, że obejrzeliście do tego momentu. Naprawdę to jest koks świat i zostawcie łapkę, bo to jest naprawdę, będzie naprawdę fajna seria na tym kanale. Więc jeżeli chcesz więcej odcinków z tej serii, zostaw subskrypcję na kanale. I na tle pięknego zachodzącego księżyca się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku z Minecraft Przygoda. Nara.